Wszystkim. A dzisiaj MSP i będę grała w stwórz i oceń. Będę oceniała sobie, który projekt jest według mnie bardziej popularny. Będę sobie to omawiać i będę głosować. Zobaczymy, czy mam dobry gust. No nie wiem, jak to stwierdzić. Chyba tak. Tu mamy pierwsze dwa prace, czyli taką koszulkę z taką kamizelką, bluzą, a tutaj taką sukienkę pod nazwą Ptaki. I wszystkie mi się podobają. Wszystkie szczerze mi się podobają. A tak nie wiem, która jest bardziej popularna. To nie wiem, to <laughs> byle jaka, tak szczerze biorę byle jaką. No i przegrałam, biorąc byle jaką. Brawo ja. Tutaj o, pierwsza odpowiedź, którą wybrałam dobrze, a jakiś lag. Tutaj tą osóbkę skądś kojarzę. Jestem słaba. <laughs> Jak widzicie, a tutaj jest, to są te same prace, ale inaczej się nazywają. O co w tym chodzi? O co w tym chodzi? Nie wiem. No a teraz tutaj, nie wiem, szczerze, tutaj jest taki kiepski wybór, bo pewnie będą podobnie te love ity. O, zgadłam. No, nie, niestety <laughs> nie zgadłam. No bo wtedy brałam przecież tego Luka i mi zrobili, że źle. O co chodzi? O co chodzi? Tutaj zbierzemy sobie, mam równo 300 monet, w ogóle biedna jestem. <laughs> Drip. O co chodzi? Dobra. Placki. Też lubię placki. Też zależy, z czym są. Hop. Jestem w to słaba. Jestem w to słaba. O, <laughs> jakiś zygzak. Czemu to się nazywa zygzak? Nie wnikam w nazwę. Tutaj powiedzmy, że czemu to się nazywa cała na niebiesko? To nawet niebieskie nie jest. Nie, tego nie rozumiem. Mam wrażenie, że nie, nie wiem. <sighs> Oj, oj, oj. Idziesz, truskawka, po 100 punktów. Nie wiem, czy ci się uda. Jeszcze dwa odpowiedzi. Teraz nie zepsuj tego, truskawka, bo się wkurzę na ciebie. No i nie zepsułaś, dostałaś 100 fejmów, 20 monet. Brawo ty. Brawo, truskawka. Dobra, nieważne. Znowu ta dziwna koszulka, w sensie z tą dziwną nazwą. No w ogóle tutaj znowu już będzie 100 fejmów, 20 monet i to będzie teraz tak cały czas leciało, że 100 fame 20 monet. W ogóle znowu jest późno. Nie wiem, czemu tak wychodzi, że tak późno robię te odcinki i was przepraszam naprawdę. A. Pakiet księżycowy. Nie wiem, czemu wybrałam tego luka, tak z odruchu. Nie, nie, nie. Szczerze to chyba ostatnia rundka. Wiecie, jak już zdobędę te 50 fame 10 monet i już chyba kończę odcinek. <laughs> Zobaczyliście, jaki mam gust. Sądzę, że słaby, słaby. Bo tak średnio mi wychodzi. Jak tak patrzymy sobie na ten odcineczek. No, znowu te same osóbki, a nie, dobra, to lag był. No ja nie wiem, czemu ja teraz wybieram odruchowo takie tam. Teraz powiedzmy, że to moda. Moda. To będzie trudne, ej. To jest już trudniejsze. Nie no, ogólnie to love to chyba było w top kiedyś, te dwa design. Ojeju! Jest już tak późno, że po angielsku nawet nie umiem mówić. A! Design. <laughs> O, dobra. Skończyłam rundkę, więc no trochę zarobiłam nie o, akurat jest wiadomość, nawet ten Buni mi mówi, że aby grać dalej, muszę coś stworzyć nowego. Więc dzisiaj kończymy. Pa, pa!